Karol Kowalczyk, zastępca burmistrza dzielnicy Praga-Południe. Czytam książkę Elizy Orzeszkowej Nad Niemnem. Benedykt żywy ruch na fotelu uczynił, naprzód się podał. Witold! Wejście syna było dla ojca niespodzianką. A co? Skąd przychodzisz? Czegoś taki rozgrzany i zmęczony? Młody człowiek, nie odpowiadając, naprzód postąpił i przed ojcowskim biurkiem stanął. Mój ojcze, zawahał się, oczy spuścił i po kilku sekundach dopiero zwykłym sobie ruchem determinacji ręce z tyłu zakładając, z cicha dokończył. Przychodzę, mój ojcze, z ustami i sercem pełnym skarg. Na kogo? Czyich? Zapytał Benedykt. Ludzkich. Na ciebie, ojcze. Benedykt oczami błysnął. Na mnie? Cóż, czy kogo na drodze zrabowałem albo czyje dziecko na śniadanie zjadłem? Na wszystko, błagam cię, ojcze, zawołał Witold, porzuć ten ton drwiący i rozjątrzony, z jakim przemawiasz. Ilekroć pewnych stron życia dla mnie nad życie droższych dotykamy. Młody jestem, to prawda, ale cóżem winien temu, że natura zamiast serca nie włożyła mi w pierś busoli z igłą zwróconą ku drodze użycia zysków i świetnej kariery. Wzrok Benedykta przemknął po leżącym na biurku liście Dominika, jakby go ku niemu ostatnie wyrazy syna pociągnęły. No dobrze, zaczął. Czyż ja kiedy tego pragnąłem? Czyż wymagam od ciebie, abyś bił pokłony złotym cielcom? Czego chcesz? Dla siebie, ojcze, nic nie chcę. Dla ludzi wiele. Androny! Krzyknął Benedykt i żywo podnosząc się z fotela, z płomieniem w oczach, z brwią namarszczoną, mówił, a raczej wołał dalej. Wiem, wiem, gdzie byłeś. Domyślam się, co ci tam nagadali. Skarżą się, że ich dobro zagrabiłem, że ich ze skóry obdzieram, prawda? Tak, ojcze. Czekajże więc. Z tymi słowami ku szafie się rzucił, spory zwój papierów z niej wyjął i do biurka wracając mówił: popatrz i przeczytaj. Musisz popatrzeć i przeczytać. Musisz przekonać się, że ten kawał ziemi, o który mi proces wytoczyli, do Korczyna zawsze należał. Musisz zawstydzić się za posądzenie, że twój ojciec kogokolwiek okradać chce. Do tego jeszcze nie doszedłem. Nie, jakimkolwiek jestem, do tego jeszcze nie doszedłem. Musisz zawstydzić się.